Chcemy prosić o zachowanie ciszy ze względu na słabe nagłośnienie. Witamy Państwa. Dziś chcieliśmy przedstawić Wam scenkę zatytułowaną Władcy Kosmosu Drużyna Bigosu. Scena opowiada o grupie bigosów lądującej awaryjnie na planecie Pulpetia, ponieważ brak im paliwa do emisji Bigosów. Serdecznie zapraszamy.
Matko Bosko kochana, moje pole!
Krucafiks! Co to jest? Czemu jesteśmy? Konkurs jakiś?
To musi jakiś tubylec będzie z pobliskiej wioski. Wygląda mi na czarodzieja.
Coś tam zrobili z moim poliem. Zobacz! Gumolit poździerany i co teraz? I co?
Co będzie? Jajco będzie, nie interesuj.
No ty lepiej mów, gdzie jest bigos, bo nam się skończył i musieliśmy lądować na twoim polu. Gdzie go?
Chłopaki, co was tak na ten bigos zebrało, co? Chodź to do mnie, chodź. Takiego prawdziwego bigosu już nikt nie potrafi zrobić, nie? Ale ja mam przepis. Dam go wam w zamian, za to zrobicie mi laskę. Ale taką z drewna laskę, z drewna.
To dobry. Wiewiór ci strzaska laskę, on jest naszym stolarzem. Ten jest.
O.
Dobra, dawaj przepis.
Przepis.
Szparagornie, czytaj, co jest na przepisie.
Lepiej słuchaj, nie kindziolisz mi na uchem. No. Po pierwsze, łzy Wasyla Borewicza. Po drugie, kiełbasa od Gumieniuka. Po trzecie, święta kapusta od bolszewika. Czwarte, ziele anielskie od wielkiego Rasty Boba. Po piąte, pierścień bigolitu. I po szóste, chochla doktora Edgera. Po niemiecku coś. A i jeszcze... Czekaj. Wielki kocioł Kauromana.
Następuje nieoczekiwany zwrot akcji. Na scenę wpada.
Ja być murzynek Bambo z Afryka. Pływać na wymianę młodzieży, opiekować się twoimi dziećmi. O łochy są, oto łochy.
Ej, ty czarny murzynie. Gin! Gin! This is Sparta!
Wyłożyliby nim dziury na Turowelszczyźnie.
Drużyna rusza w poszukiwaniu pępka kiełbasy do Gumieniuka.
Gdzie jest pęto? Jest pęto. Ty, obczajcie tego chłopa. On w pole krowy doić, a nie kiełbasę wędzić.
Witajcie, szanowni rycerze! Czego wy chcecie od takiego chłopa jak ja?
Potrzebujemy twojego pęta. Kiełbasy znacie.
No i streszczaj się, bo nam potrzebna kiełbasa, jak jedną wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciał, nie?
No czekaj to chłopacy, bo
Kręć to, kręć to.
już wam będę kręcił pęta.
No dawaj mnie to. Dawaj mnie to, raz, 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 dawaj mnie to.
Ale pęto!
No i zawsze chciałem taką kiełbasę mieć, za pierwszą komunię świętą.
Ej, synek, albo się umie sprzedawać, albo się nie umie sprzedawać. Jak się nie umie, to się nie sprzedaje. Ile za to?
4,40?
Ile?
2,40?
No, Heniu, dawaj to pęto.
Nie ma.
Drużyna płaci za kiełbasę i wychodzi ze sklepu. Przed wyjściem spotykają Gandzialfa.
No to.
No co znowu? Chce ta bigos czy nie? To co, macie pęto kiełbasy?
Macie.
Macie. To teraz co, łzy Wasyla, tak? No to musicie pójść do Wasyla i go rozśmieszyć do łez.
Gdzie to będzie?
Wasyl jest, widzisz tam? Tam jest Pajdowski dom. Skręcisz w lewo i będzie bochniarz stał. I on nie wie, gdzie to jest. Ale poszedł w jego rodzinę.
Drużyna dociera do Zalasia, gdzie spotykają Wasyla skrobiącego drzewa.
O, to jest ten Wasyl. Cześć Wasylu, to ty jesteś tym słynnym Wasylem z Wasilami z rodu Wasylu?
Tak, to ja się jest. A co wy chcecie ode mnie, co?
Potrzebujemy twoich łez do bigosu.
Łez do bigosu mówi ta, ale to nie będzie łatwe. Musicie mnie do tego zmusić.
Dobra, takie sprawy to ja na jeden telefon załatwię.
Tak.
Halo, Karol? Wpadaj, jest robota.
Dzień dobry, nazywam się Karol Pasburger, witam w kolejnym programie Familiada. Dziś przed wami zmierzą się oto dwie cudne drużyny, rzekłbym nawet. Drużyna Jeźdźców z Kosmosu, Waldek, Szparagorn i tam jeszcze, nie wiem, nie pamiętam. Oraz w drugiej drużynie będzie tutaj Władimir. Dobrze, to może na początek dla rozluźnienia atmosfery opowiem może żarcik jakiś. Więc jechały trzy tramwaje, pierwszy skręcił w lewo, drugi w prawo, a trzeci pojechał za nimi. Dziękuję. Aaaa, zaczaiłem, o nie!
Jeszcze! Jeszcze! Mamy łzy, patrzcie, szybko!
Drużyna w drodze powrotnej spotyka Gandzialfa, który daje im dalsze wskazówki.
Chodź ta, chodź ta.
No jesteśmy, znowu ty.
To co? Co teraz zdobyliście łzy?
No mamy łzy.
Tak?
Teraz święta kapusta bolszewicka.
Gdzie mamy po nią iść?
Musicie się udać do Buczylandii. A macie GPS?
Macie.
Macie? To weź wpisz Buczylandię. I co jest?
Nie.
Dobra, to idź.
Drużyna rusza w podróż, tymczasem ja zapraszam na reklamę antyprykatorów.
Gdy w towarzystwie powietrze zepsujesz, antyprykator cię uratuje. Przewodnikiem skonsultuj się z lekarzem farmaceutą.
Po krótkiej przerwie witamy ponownie. Wróćmy do losów drużyny. Po dotarciu do Buczylandii spotykają bolszewika Buczacza.
No dalej.
Witaj, wielki Buczynsonie!
No witaj! Toż ty.
My jesteśmy drużyną Bigosu. Daj łapę. Ale no.
Po coście przyszli?
Przyszliśmy do ciebie po kapustę potrzebną nam do stworzenia bigosu.
Kapustę mówisz, no mam.
No widzę, że masz. Ile to?
No ale to nie jest tanie rzeczy, nie.